Byłem dzisiaj na konwencie. Kupiłem takie coś. Nazywa się to PIXEL BOX. Jest to polska wersja boksowa. Tego jest teraz naprawdę mnóstwo na rynku. Można zamówić sobie boksy z kosmetykami, można sobie zamówić boksy, mam nadzieję, że z seks zabawkami albo z jakimś <laughs> fajnym jedzeniem z Chin, z Japonii. No dobrze, PIXEL BOX. To jest PIXEL BOX wersja konwentowa, czyli można kupić tylko na konwentach. Na ten box nie jest tematyczny. Jest to tak jakby moim zdaniem zlepek wszystkiego, co nie udało się sprzedać w poprzednich miesiącach. Yy, oni to wkładają w pudełko, jadą na jakiś konwent, no i sprzedają. Także tu w środku może być wszystko, może być nic. Od kosmosu do podziemi. Taki jest mniej więcej zakres tego, co może być w środku, dlatego to może być ciekawe, ponieważ możemy tam znaleźć! W każdym pudełku od czterech do sześciu rzeczy. My mamy, tak jak widać, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rzeczy. Czy dobrze, czy źle? No dobrze. Pierwsze, bobble head Kylo Rena. Nie jestem za dużym fanem bobbleheadów. Wolę takie figurki bardziej anatomiczne, no ale Kylo Ren mówi jednak, żeby, <laughs> żeby dać mu szansę. Kylie. Kylie, give me just a chance. Let's go out and dance. Albo nie, albo nie. To jest jedyne, co mnie denerwuje, ale się naprostuje. Koszuleczka. Rozmiar S, czyli mój. Brelok do kluczy z Grootem, Marvela. mister Falcon. To jedyne, do czego się nadaje, to do przypięcia do komórki. Ale i tak fajnie wykonane. Taktyczna smycz do kluczy. Nie myli się ze zwykłą smyczą do kluczy, ta jest taktyczna. Ma tutaj taktyczną dziurę. Nie będę tłumaczyć. Oraz przypinka House Tyrell do przypięcia. Nie wiem, czy się załapie, czy jeszcze się nie załapie, ale prawdopodobnie jeszcze w tym miesiącu powinien dojść do mnie box Summon, także będziemy go też razem otwierać. Zobaczymy, co będzie dalej oraz przez kolejne dwanaście miesięcy, także zapraszam na nasz kanał. Będziemy to rozpakowywać tak, jak do nas będzie to przychodzić i będziemy się cieszyć. Proszę, jesteśmy kompletni. Wow, zazdro, hashtag zazdrość. Nie no, fajnie. W następnym filmiku będzie giveaway. <laughs> Ponieważ nie jestem fanem tej postaci, skoro nie wiem, kim ona jest.
To jest Femina Man.
Feminaman.
Tak.
To jest fajnie.
Albo Period Man.
Period Man! No tak, w końcu stąd te czerwone skrzydełka.
On ma czerwone.
Jest piękny. Obciąłem paznokcie?
Tylko naszyjnik zaręczynowy.
Co ty, jako pierwsze co, to dopinam go do kluczy.
O.